Wy, co kochacie ludzkość, wy, co sprzeciwiacie się nie tylko tyranii, ale i tyranom, wystąpcie. Każdy skrawek starego świata zaznaje ucisku. Na całym globie wolność jest prześladowana, niczym zwierzyna łowna. Azja czy Afryka dawno już ją wypleniły. Europie idea wolności jest obca, a Anglia pragnie wygnać ją na banicję. Oprzyjmijcie więc tego zbiega i przygotujmy azyl dla całej ludzkości. Ten dramatyczny apel zamieścił Thomas Paine w pamflecie Common Sense, czyli Zdrowy Rozsądek, który ukazał się w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym w przeddzień wy- wybuchu wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Broszura, licząca nie więcej niż pięćdziesiąt stron, rozeszła się w liczbie stu tysięcy, co na ten czas stanowiło nakład rekordowy. Tekst pióra angielskiego rewolucjonisty ze swym uniwersalnym przesłaniem trafił do szerokiej publiczności, zaś ferwor, jaki wywołał, bezspornie definiują go jako jeden z tych literackich zapalników, który stał się zarzewiem oraz inspiracją dla nadchodzących przemian. Wydarzenia lat tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy wyłonią nowe ciało polityczne, Stany Zjednoczone, które co prawda zerwią z europejskim porządkiem monarchicznym, lecz niemal od początku swojego istnienia, pod względem moralnym i prawnym, będą na bakier z pojęciem wolności jako takiej. Wolność wszelkiego gatunku to hasło, idea, marzenie, wreszcie utopia, gnające na barykady słowa i czynu ludzkość różnego miejsca, kultury oraz czasu. Odsłaniając na moment kurtynę dziejów, zobaczymy całą tą moc powstań, rewolucji i marszów milczenia, upominających się o jej zew. Zobaczymy nieprzebrany korowód uchodźców, rozpaczliwie zbierających ostatnie jej kruszyny. Wolność jest pojęciem równie szerokim i nieogarniętym, jak i nieogarniętymi pozostają przestrzenie wyobraźni ucieleśniające nieuchwytność suwerenności naszego sumienia. W nieskończonej księdze wolności znajdziemy zatem różne jej postacie oraz formuły, począwszy od wolności politycznej i gospodarczej, poprzez wolność wyznania, a skończywszy na wolności osobistej.
Każde z tych zagadnień w znaczący sposób odpowie nam na pytanie o tożsamość wolności, lecz tylko nieliczne udzielą odpowiedzi wystarczającej. Poszukujmy więc definicji tworzącej formę ogólną, której ramy staną się domem mieszczącym w swym zaciszu wszelkie znane nam idee wolności, tak, aby ta nie stała się przedmiotem interpretacji, lecz podmiotem prawdy. Jako że wolność pozostaje areałem osobistego doświadczenia, wielu spośród nas przedstawi teorie choć podobne, to jednak opierające się na nieco innych założeniach. Wykraczając poza poczucie indywiduum, proponuję, abyśmy lustrem wolności uczynili zjednoczenie tych dwojga pojęć wypowiadanych niejednokrotnie w dniu wczorajszym. Usłyszymy wówczas, iż wolność to możliwość podejmowania decyzji i działania zgodnego z aktem wyboru, którego granice określa wolność drugiego człowieka bądź szerzej istoty. Taka perspektywa to nie tylko brzask dla bardziej precyzyjnej definicji, ale i pułap pozwalający zdemaskować nam wolność fałszywą oraz wszystkie przejawy niedostatku duchowego czy fizycznego lokowanego dotąd w innych obszarach dysfunkcji rzeczywistości. Tym sposobem pogłębieniu ulegną nasze spostrzeżenia na wiele istotnych problemów świata zastanego. Spójrzmy choćby na głód, bezlitosnego oprawcę milionów, który odtąd, oprócz pojęcia zakresów fizjologii, psychologii czy problematyki społecznej, stanie się dla nas nieodłącznym elementem wolności lub jej braku. Doświadczenie bezustannego głodu, bez chwil nasycenia, prowadząc nieprzejednane rzesze przez krainę apatii, niedożywienia aż do śmierci, to jawne zaprzeczenie wszelkiej swobody, gdyż samo z siebie nie stanowi aktu wyboru i sprzeczne jest z naturalną wolą istoty żywej. Wolność od głodu pozostaje zatem w gronie wolności najpilniejszych. I to nie tylko dlatego, iż zaspokaja potrzeby pierwszego rzędu, ale i dlatego, że zdusza w zarodku tą właśnie formę cierpienia jednostkowego wraz z obawami o los osób bliskich, znajdujących się pod jej wpływem.
Wolność więc to nie beztroska dolina samopasu, lecz atol szczególnej odpowiedzialności zarówno za siebie, jak i innych. Tylko zachowując tą zasadę, możemy uczynić naszą wolność szlachetną i prawdziwą. Wolność przeto to nie tylko akt wyboru i postępowanie zgodnie z własną wolą. Wolność to przede wszystkim próżnia, w obrębie której niezakłócenie trwać mogą miłość, przyjaźń, tolerancja oraz akceptacja. Te zaś mogą trwać tak długo, jak na ich straży stać będzie wzajemna odpowiedzialność za siebie, sankcjonowana przez nas samych. Gdy zasadzimy roślinę w niezdatnej glebie, ta nie wzrośnie nigdy, a jeśli nawet, to postać, jaką przybierze, okaże się mizerna i zniekształcona. Podobne uwarunkowania rzutują na oblicze wolności. Jeśli grunt, na jakim wzniesiemy naszą wolność, pozbawimy owych zbawiennych substancji, miłości i szacunku powszechnego, nazajutrz ideał, o który zabiegaliśmy, wbrew subiektywnemu przekonaniu o słuszności, przeobrazi się w ucisk. Nie ma więc suwerennego aktu wyboru bez aktu miłości. Miłość zaś, jeśli tylko jest prawdziwa, sama z siebie, uwzględnia element wolności, gdyż wolność z miłości właśnie wypływa. W niej upatruje swe źródło. Przyjaciele, jeśli słuchając tych słów pada na was niezmącony promień światła, a z pobliża dobiegają głosy rozbawionych dzieci, rozpalajcie własne sumienia, gdyż nieopodal, na granicy widnokręgu trwać może indywidualna tragedia. Tam zaś, gdzie dziś obraca się w niwecz prawa pojedynczej istoty, jutro płonąć będą prawa milionów.